Miasteczko Dunwell było jednym z tych miejsc, w których czas zdawał się zatrzymać. Parę ulic, stacja benzynowa, komisariat, jeden bar oraz mieszkańcy, którzy znają się z imienia. I to właśnie tutaj, co roku, od paru już lat znikają dzieci. Dowiedziałem się o tym przypadkiem, zbierając informacje do artykułu, który pisałem w związku z inną sprawą. Uznałem, że to intrygujące i postanowiłem przyjrzeć się temu bliżej. Nazywam się Ethan Cole i jestem dziennikarzem śledczym. Jeżeli chodzi o sam motyw, czyli porwania, to mówiąc wprost, nie jest to niczym nadzwyczajnym, jakkolwiek źle by to nie zabrzmiało. Natomiast to, co jest intrygujące w tej sprawie, to fakt łączenia jej z miejską legendą. Według tego, czego udało mi się dowiedzieć, lokalni mieszkańcy miasta Dunwell wydają się wierzyć, że za tymi porwaniami stoi osoba, która ma przydomek przebieraniec. Nie wiem, dlaczego policja nie dementuje tego typu informacji, ale być może utknęli w martwym punkcie i nie są w stanie przemówić ludziom do rozsądku. Po przyjeździe do Dunwell zatrzymałem się w małym, obskurnym hotelu blisko centrum miasta. Stary neon migał co kilka sekund, utwierdzając mnie w tym, że miejsce to czasy świetności ma już dawno za sobą. W środku pachniało detergentem i starą kawą. Nacisnąłem na dzwonek w recepcji i w drzwiach ukazała mi się kobieta koło 50. Zapłaciłem za parę dni z góry, a kobieta, wręczając mi klucz, powiedziała: Wygląda pan na gliniarza. Po co pan tu przyjechał? Nie jestem z policji, w zasadzie to jestem dziennikarzem i chciałem popytać miejscowych o dzieciaki, które zniknęły w ubiegłych latach. Spojrzała na mnie nieufnie i odrzekła: Jeszcze tego nam tu potrzeba. Niech lepiej pan się stąd zabiera. To miasto dość już wycierpiało, nie trzeba nam otwierać starych ran. Wydało mi się to niedorzeczne, zważywszy na fakt, że nie była to żadna stara rana, a policji do tej pory nie udało się schwytać porywacza, niemniej odrzekłem pojednawczo. Nie szukam taniej sensacji. Chciałbym pomóc w rozwiązaniu tej sprawy, a z tego co wiem, policja nie jest w stanie niczego ustalić. A bo co i mają ustalać? Zdziwiła się kobieta. Wszyscy w mieście wiedzą, że na pewne rzeczy człowiek nic nie może. Co ma pani na myśli? Zapytałem zbity z tropu. Dunwell ma swojego przebierańca, który wychodzi w swoje święto. Dał nam jasno do zrozumienia, że raz w roku należą mu się jakieś łakocie. W przeciwnym razie będzie psocić. Powiedziała kobieta, obracając się i zakończając rozmowę. Następnego dnia ruszyłem na obchód. Najpierw szkoła podstawowa. Miejsce, gdzie ostatni raz widziano Milo Graysona, ośmiolatka, który w ubiegłym roku poszedł zbierać cukierki z kolegami i już nie wrócił do domu. Niestety, dyrekcja nie udzieliła mi żadnych informacji ponad to, co udało mi się wyczytać w lokalnej gazecie. Milo był grzecznym i spokojnym chłopcem, nie sprawiał problemów wychowawczych i był dobrze wychowany. Jest to dla nich wielka tragedia, ale wszelkich potrzebnych informacji udzielono już policji. Postanowiłem zatem porozmawiać z matką chłopca, panią Sarą Grayson.
Kobieta mieszkała w małym domu na końcu ulicy Birch, niedaleko lasu. Zapukałem do drzwi. Otwarła mi kobieta po trzydziestce z podkrążonymi oczami, wymizerowana, niechlujnie ubrana i uczesana. Sprawiała wrażenie, jakby dawno już dobrze nie spała. Czego pan chce? Rzuciła na powitanie. Dzień dobry, nazywam się Cole, jestem dziennikarzem. Chciałbym zadać parę pytań w sprawie zaginięcia pani syna, Milo. Rozmawiałam już z policją, odparła sucho. Wiem, odpowiedziałem, ale wiem również, że póki co nie było żadnego przełomu w sprawie. Wiem, że to dla pani trudne, ale chciałbym spróbować ustalić, co mogło się stać i być może upublicznić tę sprawę w skali większej niż miasteczko Dunwell. Kobieta wahała się chwilę, ale w końcu uchyliła drzwi mocniej i wpuściła mnie do środka. Milo był podekscytowany, mówiła. Przebrał się za ducha. Miał przebranie z białego prześcieradła, wycięliśmy w nim oczy. Widzieliśmy to z synkiem w internecie. Bardzo się cieszył, relacjonowała kobieta. Niestety nie mogłam iść z nim, musiałam wtedy być w pracy, ale był pod opieką przyjaciółki, która wzięła go i swoich dwóch synów na chodzenie po domach. Opowiadała, że w pewnym momencie Milo zatrzymał się i zaczął patrzeć gdzieś w bok. Zdziwiła się, bo było to bardzo nagłe, ale gdy też tam spojrzała, dostrzegła postać stojącą po drugiej stronie ulicy w cieniu. Powiedziała mu, żeby się ruszył i odwróciła się w drugą stronę, bo któryś z jej synów zaczął się drzeć, a gdy spojrzała z powrotem za Milem, widziała, jak znika za rogiem budynku, a ciemnej postaci już nie ma. Kobieta na chwilę zamilkła, miała zaszklone oczy. Gdy przemówiła ponownie, głos jej drżał. Ruszyła za nim biegiem, ale gdy dotarła na drugą stronę ulicy, już go nie było. Zniknął. Wezwała policję. Szukali go godzinami, ale ostatecznie niczego nie znaleźli. Kobieta zaczęła cicho szlochać, gdy zapisywałem to, co mi powiedziała w notesie. Było mi jej okropnie żal i przypomniałem sobie słowa kobiety z motelu o starych ranach. Nie byłem w stanie niczego obiecać matce chłopca, ani nie chciałem jej dłużej męczyć, jednakże musiałem dopytać o jeden wątek. Czy policja lub ktoś inny wspominali pani coś o przebierańcu? Zapytałem i spojrzałem uważnie, żeby zobaczyć, jak zareaguje. Policja mówi, że to porywacz, którego nie są w stanie złapać, ale to tylko kwestia czasu. Przynajmniej tak twierdzą, odpowiedziała. To mieszkańcy między sobą mówią o przebierańcu. A co dokładnie mówią? Czułem, że kobieta w każdej chwili może zakończyć rozmowę, niemniej musiałem naciskać. Wie pan, to miejska legenda, zaczęła powoli. Podobno kiedyś co roku pierwsi osadnicy składali dzieci w ofierze, żeby plony na następny rok dobrze rosły. Ostatecznie uznano, że to chore i plony tak czy siak będą dobrze rosnąć, jeśli się o nie porządnie zadba, a całą tę tradycję zakończono.
Składano te ofiary komuś, tak? Zapytałem. Wie pan co? Mam już tego naprawdę dosyć. Proszę dać mi spokój. Mój syn zaginął ponad rok temu, a pan przychodzi i zadaje te pytania. Chce pan pisać artykuł do gazety na temat straszydeł? Uniosła się. To był koniec rozmowy. Przeprosiłem ją za najście, po czym prędko opuściłem jej dom. Był 30 października, a więc jeden dzień przed Halloween. Wieczorem pojechałem na Maple Street. Ulice były już ozdobione dyniami i pajęczynami z waty. Dzieci biegały z wiaderkami, śmiejąc się, dzwoniąc do drzwi. Dla kogoś z zewnątrz sielanka. Dla kogoś, kto znał tło, scena z horroru, który już się wydarzył. Przechadzałem się wzdłuż ulicy, nagrywając notatki głosowe. Gdzieś z tyłu głowy czułem, że to nie tylko legenda. Coś w miasteczku było nie tak. Domy wyglądały normalnie, ale okna były ciemne. Jakby nikt naprawdę nie chciał tu być. Powietrze pachniało wilgotnym liściem i dymem z kominków. Na rogu ulicy stał chłopiec w przebraniu wampira. Hej, młody, zagadnąłem. Widziałeś może kogoś w dziwnym kostiumie? Chłopiec wzruszył ramionami i powiedział. Tak, w tamtym roku, ale mama mówiła, żeby z nim nie rozmawiać. Stał przy starym sklepie z zabawkami. Spojrzałem w tamtą stronę. Sklep był zamknięty od lat, z oknami zabitymi deskami. Patrzyłem przez chwilę na sklep oraz na ciemny zaułek, który wyrastał z jego boku i w pewnym momencie miałem wrażenie, że w ciemności bardzo nieruchomo stoi postać. Wytężyłem wzrok najmocniej jak umiałem i dostrzegłem, że postać jest bardzo wysoka. Zamrugałem i już jej nie było. Przez chwilę myślałem, że to któreś z dzieciaków. Potem zrozumiałem, że postać była za wysoka jak na dziecko. Po powrocie do motelu zacząłem przeglądać stare artykuły w internecie. Szukałem informacji na temat zaginionych dzieci. Poza tym, co już wiedziałem, czyli że każdego roku od paru lat znika jedno dziecko oraz że policja ciągle pracuje nad sprawą, nie znalazłem nic nowego. W końcu w czasie przeglądania którejś z kolei strony poświęconej porwaniom w Dunwell, moją uwagę przykuł komentarz anonimowego użytkownika. To przebieraniec. To przebieraniec. Ludzie, poczytajcie o nim tutaj. W komentarzu wklejony był link, który przenosił na stronę poświęconą przebierańcowi. Strona wyglądała tandetnie, jakby była wygenerowana przez darmowe programy AI, niemniej z tego co zauważyłem, była na bieżąco redagowana. Najnowszy wpis miał ledwie tydzień. Wpis dotyczył przebierańca jako postaci koszmarnej. Czegoś na kształt potwora albo raczej półbożka, który opuszczony przez wyznawców popadł w zapomnienie i stał się zły. Rzekomo miał pakt z pierwszymi mieszkańcami Dunwell, którzy w ramach zapłaty za pomoc w osiedleniu się i względny spokój oddawali jedno dziecko co roku w Halloween. Nie podano informacji o żadnych obrzędach ani rytuałach temu towarzyszących, więc równie dobrze pierwsi osadnicy mogli płacić haracz w postaci dzieci jakiejś bandyckiej grupie.
W każdym razie był to jakiś nowy element układanki. Gdy siedziałem i próbowałem zebrać myśli, ktoś zapukał do drzwi. Gdy je otwarłem, nikogo nie było na korytarzu, ale do drzwi przyklejona była kartka z napisem: Nie zadawaj pytań. Tej nocy spałem lżej niż zazwyczaj, chociaż nie był to dla mnie pierwszy raz, gdy ktoś próbował mnie nastraszyć. Obudziłem się wcześnie rano i uprzytomniłem sobie, że dziś Halloween, a więc wedle miastowych dzień przebierańca. Od rana postanowiłem porozmawiać z rodzinami innych zaginionych dzieci. Większość rozmów wyglądała podobnie do tej, którą przeprowadziłem z panią Grayson. Ten sam motyw w każdej opowieści. Dziecko wychodzi ze znajomymi zbierać słodycze i nie wraca. Policja rozpoczyna poszukiwania, które spełzają na niczym, koło zatacza pełen cykl i ginie kolejny dzieciak. Siedząc wieczorem w moim hotelowym pokoju, odczuwałem zmęczenie i złość, że nic tu się nie składa do kupy. Przeglądając notatki z rozmów, starałem się znaleźć punkt wspólny dla każdego z porwań. I wreszcie to do mnie dotarło. Wszystkie dzieci znikały blisko starego sklepu z zabawkami. Ruszyłem do samochodu i skierowałem się do centrum miasta. Zaparkowałem przy chodniku naprzeciwko sklepu. Patrząc w jego stronę, miałem wrażenie, że cienie padają na niego dużo mocniej niż na inne budynki. Okna były zabite deskami, ale drzwi wyglądały na uchylone. Postanowiłem wejść do środka. Wewnątrz sklepu unosił się kurz i zapach stęchlizny pomieszany z gęstym, ciężkim powietrzem. Półki, które kiedyś przechowywały kolorowe zabawki, teraz stały puste. Świeciłem latarką, uważając pod nogi. Przechodząc powoli między regałami, na ziemi walały się różnego rodzaju śmieci. Z tyłu dobiegł mnie dźwięk, ciche brzęknięcie, jakby ktoś poruszył metalową puszką. Odwróciłem się, ale nikogo nie zobaczyłem. Zrobiłem krok w przód i poczułem pod butem coś miękkiego. Spojrzałem w dół i na podłodze ujrzałem maskę klauna. Do maski przyklejony był skrawek papieru. Gdy go uniosłem i przystawiłem do latarki, zobaczyłem napis: Cukierek albo psikus, Ethan. Latarka nieomal wypadła mi z dłoni, które zaczęły drżeć. Za mną gdzieś z głębi sklepu usłyszałem kroki. Powolne, ciężkie, zbliżające się kroki. Świecąc po sklepie, udało mi się namierzyć drzwi na zaplecze, w których nagle dostrzegłem postać. Stała nieruchomo. Cień zakrywał jej twarz. Kim jesteś? Wydusiłem, chociaż strach wiązał mi żołądek w supę. Czego chcesz? Cień nie odpowiedział, ale miałem wrażenie, że jego głowa obróciła się prosto w moją stronę. Teraz wyglądał, jakby patrzył bezpośrednio na mnie. Coś spadło dosłownie parę kroków ode mnie, instynktownie poświeciłem na to latarką. To była torba z czarnego materiału. Wysypały się z niej cukierki oraz dziecięcy but. Gdy spojrzałem z powrotem w stronę drzwi na zaplecze, cień zniknął. Z sercem walącym jak młot podszedłem do drzwi i zajrzałem do środka.
Za drzwiami znajdowały się schody prowadzące w dół, prawdopodobnie do piwnicy. Przeklinając się w duchu za bezmyślność, zszedłem nimi. Ziemisty zapach, wilgoć oraz echo kapiącej na posadzkę wody towarzyszyły mi w czasie schodzenia. Piwnica była mała, kwadratowa i zapuszczona. Na ścianie wisiały jakieś stare halloweenowe plakaty, a wzdłuż nich ustawione były regały, na których stały pudła. Podszedłem bliżej, aby sprawdzić ich zawartość. W pudłach znajdowały się dziecięce przebrania, maski, gadżety związane z Halloween. Nagle usłyszałem, jak drzwi zamykają się z cichym trzaskiem u góry schodów. Wyjrzałem szybko, aby się upewnić, ale nagle w piwnicy zrobiło się bardzo jasno. Goła żarówka wisząca na środku sufitu rozświetliła całe wnętrze żółtym pokojowym światłem. W ułamku sekundy włosy na karku stanęły mi dęba, gdy poczułem za sobą czyjąś obecność, a wzrok zarejestrował ogromny cień rzucany za mnie na ścianę. Potem widziałem już tylko ciemność.